Premier Donald Tusk podjął decyzję o przyspieszonych wyborach parlamentarnych. Tak uważa poseł Konfederacji Przemysław Wipler i kreśli scenariusz, dla którego premier Donald Tusk doprowadzi do samorozwiązania Sejmu i przeprowadzenia przedterminowych wyborów parlamentarnych. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Witam również nowych widzów, których stale przybywa. Mam nadzieję, że to będzie kanał dla Państwa. A jeśli chodzi o Przemysława Wiplera, to on w telewizji Republika przedstawił bardzo interesujący scenariusz, który warto rozważyć, warto go wziąć pod uwagę, nawet jeżeli się nie sprawdzi, nawet jeżeli poseł Wipler się myli. Ale poseł Wipler z Konfederacji przekonuje, że premier Donald Tusk podjął już decyzję o przyspieszonych wyborach parlamentarnych, które jego zdaniem będą na jesieni. Dlaczego? Poseł Wipler wskazuje tu przede wszystkim na dwa powody. Po pierwsze, na pakt dotyczący nielegalnych inżynierów, lekarzy, książąt Orientu i tak dalej, i tak dalej. No i poseł Wipler mówi, że jeżeli cała ta masa, której nie chce Europa, pojawi się w Polsce, jeżeli oni zaczną sobie być w tych centrach integracji, jeżeli dostaną pieniądze, pieniądze, których nie będą nawet mieli emeryci, bo będą to przecież wyższe zasiłki dla tych nielegalnych lekarzy, inżynierów, etc., wyższe niż mają emeryci, no to podniesie się larum i podniesie się bunt. A zdaniem Wiplera Donald Tusk będzie musiał to zrobić, jeżeli chce jeszcze liczyć na jakąkolwiek karierę międzynarodową. Choć trzeba też powiedzieć, że Polska i tak już przyjmuje tych nielegalnych lekarzy, inżynierów i książąt Orientów, których nie chce Zachód, bo Niemcy sukcesywnie podrzucają nam takich ludzi przez granicę i mowa już jest przynajmniej o kilkunastu tysiącach takich osób, więc to się dzieje. Zresztą to już widać na ulicach polskich miast i myślę, że Państwo doskonale to wiedzą, śledząc doniesienia różnych mediów, co dzieje się w różnych miastach. No i Przemysław Wipler mówi jeszcze o drugim powodzie, o powodzie dotyczącym sporów wewnątrzkoalicyjnych. Wipler trafnie zauważa, że rząd właściwie nie rządzi, bo jest pogrążony w wewnętrznych konfliktach, że jest praktycznie niesterowalny, że nie da się nic przeprowadzić. Mamy tylu wiceministrów i tyle partii, z których każda myśli po swojemu, każda myśli o sobie, no i dogadać się nie idzie. A w takim przypadku, mówi Wipler, jedyną radą, jedynym rozwiązaniem są przyspieszone wybory. Dlatego, że Donald Tusk, niczym jak to określa Wipler, big boss mafii, będzie chciał utopić swoich wspólników i wziąć ich wszystkich na listy wyborcze, ponieważ zdaniem posła Konfederacji Donald Tusk postawi liderom tych partii ultimatum. Albo idziecie na moje listy, Albo się zderzymy w wyborach, no i wówczas takiej lewicy, czy takiego PSL-u, czy takiej Polski 2050 może już nie być, mówi Wipler, i wtedy ci liderzy będą musieli podjąć decyzję, czy idą z Tuskiem, czy nie idą z Tuskiem. No i oczywiście każda z tych decyzji będzie obarczona pewnym ryzykiem. I to, zdaniem Wiplera, doprowadzi do przedterminowych wyborów parlamentarnych i samorozwiązania Sejmu. Przyznaję, scenariusz ciekawy, on ma pewne słabe punkty, no ale pytanie, czy do tych przyspieszonych wyborów dojdzie. Oczywiście Prawo i Sprawiedliwość, czy szerzej opozycja, także Konfederacja na pewno chce przyspieszonych wyborów, na pewno będzie chciała przyspieszonych wyborów, choćby z tego względu, żeby odsunąć Donalda Tuska od władzy, żeby zatrzymać to niszczenie państwa, które obserwujemy od 13 grudnia 2023 roku. No, pytanie, czy to się opłaci samemu Donaldowi Tuskowi, patrząc na wskaźniki społeczne, patrząc na sondaże, i to jest ten słaby element planu, o którym mówi Przemysław Wipler, ponieważ według sondaży, według wielu sondaży, już nie jednego czy dwóch, władzę w tym momencie przejęłaby opozycja, a więc potencjalnie PiS i Konfederacja, gdyby rzecz jasna stworzyły wspólny rząd. No ale wyobraźmy sobie scenariusz, że jednak rzeczywiście dostaje się na przykład jakiś słaby PSL do polskiego parlamentu i wtedy taki słaby PSL mógłby wybierać, czy z kim chce iść do władzy. Zresztą wszystko oczywiście zależy od rozkładu mandatów, ale zmierzam do tego, że Donaldowi Tuskowi wcale się to nie musi kalkulować. No chyba. Chyba że przyjmie takie założenie, że już jest tak źle i będzie jeszcze gorzej, że on to już właściwie nie chce rządzić, bo tylko gniew społeczny będzie na niego spadać. Już to widać powoli. Przybywa z miesiąca na miesiąc Polaków, którzy są niezadowoleni z Donalda Tuska i z jego rządu, którzy krytycznie go oceniają, którzy patrzą krytycznie na to, co dzieje się w Polsce. Polacy są pesymistami, Polacy widzą, co się dzieje, Polacy widzą, co się dzieje w gospodarce i po prostu nie wierzą. Nie wierzą w te obietnice, deklaracje czy też kłamstwa Donalda Tuska, które słyszymy każdego dnia. I to, jak często Donald Tusk mija się z prawdą, jak po prostu kłamie i jak to, co mówi, nie odpowiada rzeczywistości. Polacy to widzą, a w ślad za tym topnieje poparcie dla kandydata Koalicji Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego, topnieje poparcie dla samej Platformy Obywatelskiej, dla Donalda Tuska. Więc pytanie, czy takie przyspieszone wybory byłyby Donaldowi Tuskowi na rękę? No i oczywiście najważniejsza cenzura, czyli pierwszy dzień czerwca, druga tura wyborów prezydenckich. Co się wtedy wydarzy? Kto wygra wybory prezydenckie? Od tego, szanowni państwo, będzie rzecz jasna dużo zależeć. Jeżeli to nie będzie Rafał Trzaskowski, to możliwy jest scenariusz, według którego ta erozja systemu będzie postępować, nastąpi po prostu, że rozpadnie się koalicja z takiego czy innego powodu i że na przykład w pewnym momencie PSL otrzeźwieje i z takiej koalicji wyjdzie, nie chcąc już dłużej się taplać w tym tęczowym bagnie. To wszystko, szanowni państwo, jest możliwe, ale najpierw pierwszy dzień czerwca, wybory prezydenckie, wygrać musi ktoś inny niż Rafał Trzaskowski. I to jest zadanie dla nas wszystkich, by na te wybory iść i by zagłosować na swojego kandydata w pierwszej turze, a potem w drugiej turze zobaczymy, co się okaże. No, najlepszym rozwiązaniem oczywiście byłaby druga tura bez bonżura.
Ale na razie według sondaży nie jest to prawdopodobne, ale do maja jeszcze trochę czasu. Rafał Trzaskowski zdąży się skompromitować jeszcze parę razy, więc kto wie, kto wie, szanowni państwo, może będzie druga tura bez Bonżura. A ja czekam na państwa komentarze, na państwa opinie. Czy państwa zdaniem dojdzie do samorozwiązania Sejmu, do przyspieszonych wyborów parlamentarnych? Czy to w ogóle jest możliwy scenariusz, o którym mówi Przemysław Wipler? Proszę pisać, proszę komentować, proszę dzielić się swoim zdaniem. Karol Gac, kłaniam się państwu nisko.